Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym Legacy. Oj, dzisiaj się będą takie mocne rzeczy działy, że aż po prostu nie mogę się doczekać, aż to pokażę wam. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek sobie zaczniemy bez jakiegoś zbędnego wstępu, ponieważ chciałabym od razu przejść do działania. I pierwszą rzeczą, którą zrobię, będzie przywołanie na parcelę pewnych dwóch osób. Słuchajcie, mamy nowe pomieszczenie. Mamy zagospodarowaną piwnicę, która została przeznaczona na więzienie. I w tym więzieniu będzie się odbywało dzisiaj przesłuchanie Henryka. Bo jak powszechnie wiadomo, jest on podejrzewany o bardzo złe rzeczy, tak jak królowa Joan. Więc będziemy dzisiaj korzystać z modów na tortury! Dobra, słuchajcie, na czym to będzie polegać? No, nasz ukochany Henryk się już tutaj przebrał w strój, żeby miał gołe plecki, bo to jest bardzo ważne, żeby miał gołe plecki i będzie przywiązany do tych kajdanek. I to musi zrobić nasz strażnik. On teraz tu podejdzie i <laughs> on tutaj jest teraz przywiązany do tych kajdanek. No przecież to wygląda genialnie. To jest mod, którego mi brakowało w tej rozgrywce. Takie właśnie tortury i rzeczy, które były na porządku dziennym kiedyś. No i tak podsumowując całe to wydarzenie, możemy przyjąć, że przebiegło to w sposób niesatysfakcjonujący króla, ponieważ Henry nie za bardzo chciał mówić. Wiedział, że po części jest winny, że w ogóle kiedykolwiek darzy uczuciem królową, ale z drugiej strony wiedział też, że nie zrobił nic, co mogłoby zagrozić jej reputacji. A król i jego strażnik chcieli po prostu wyciągnąć z niego jak najwięcej się tylko da. A jedyne, co on powiedział, to to, że tak, faktycznie bardzo kiedyś ją kochał, tak mu się wydawało, że ją kochał, dopóki nie poznał Elżbiety, która zawładnęła jego sercem, ale królowi troszkę nie chciało się w to wierzyć, dlatego torturował go jeszcze bardziej, wierząc, że powie coś, co będzie prawdą. Torturowany Henryk nie powiedział nic więcej. Wciąż twardo stał przy tym, że królowa jest niewinna i z jej strony nie było do niego żadnego uczucia i było to jednostronne. Co poniekąd Edwarda uspokoiło. Dobra, skończmy już te tortury. Ty się pożegnaj z tym swoim strażnikiem, a Henryk na razie będzie tutaj stał przyczepiony, dopóki nie będą mu spadały potrzeby. I tak, król sobie wraca do góry. Idzie sobie coś zjeść oczywiście. I królowa sobie tutaj w sumie siedzi i ona w ogóle nie jest świadoma tego, co się tam na dole dzieje. Ona w ogóle o niczym nie ma pojęcia i nie ma także pojęcia o tym, że jest w ciąży. I tutaj będzie kolejny nasz ciekawy wątek do fabuły, bo przecież Edward jest teraz trochę nieufny wobec niej i na razie nie dzieli się z nią tą informacją, że jej przyjaciel, można powiedzieć, jest uwięziony na dole i na razie on nie zamierza jej o tym mówić, ale tutaj nasza dwórka Samantha zaraz sobie zejdzie na dół, będzie słyszała jakieś tam krzyki, widzi przez ścianę, że tu jest więzień, że to jest Henryk i ona stwierdza, że ona musi w tym momencie powiedzieć o tym królowej. Samantha, biegnij, biegnij, idź jej powiedz o tym wszystkim. Królowo, królowo, mam dla ciebie ważną informację, musisz wstać. I ona jest teraz w szoku, że w ogóle to się wszystko wydało, że Henryk ją darzył jakimś uczuciem. O nie, król przyszedł! <laughs> Edward, czemu mi psujesz to? Edward! No i tak, teraz wyszło, że Samantha jest 60, nie? <laughs> Jeszcze jej się oberwie i ją wywalą z zamku. Teraz chyba Samantha faktycznie się musi stąd ulotnić na chwilę. No i tak, i teraz to jest pora, żeby król porozmawiał z królową i żeby się troszeczkę pokłócili ze sobą, bo jednak to jest wymóg tutaj. No i on jej mówi, a jak pewnie już wiesz, to twój przyjaciel jest u mnie w lochu, ponieważ dowiedziałem się od zaufanego lokaja, że podobno darzył ci jakimś uczuciem. I co jest z twojej strony? Co masz na swoją obronę, ukochana? No i tam wiecie, awanturka musi być wszczęta i co? I królowa jest w bardzo złym stanie i królowa w sumie jeszcze nie wie, że jest w ciąży, więc jeszcze nie ogłaszamy tego królowi, ale słuchajcie, kiedy ona urodzi dziecko, to będzie wiadomo, kogo to jest dziecko, prawda? No wiadomo. Wtedy się wszystko wyjaśni. Edward póki co chce wierzyć w jej niewinność i on bardziej wierzy niż nie wierzy, ale jednak ta cała sytuacja zasiała w nim ziarenko zwątpienia, więc on musi się upewnić, że na pewno jego żona jest niewinna. Kochana, czy ty mogłabyś coś zjeść, bo ty zaraz zdechniesz? Tak, to jest dobry moment, żeby to zrobić. Wiem, że ci się chce bardzo spać, pewnie będziesz usypiała przy talerzu, ale musimy to zrobić. Musimy. No i oczywiste jest też to, że Samantha, jako dobra Samarytaninka, <laughs> jako dobry obywatel, będzie musiała zaraz zejść do piwnicy i zanieść naszemu więźniowi trochę jedzenia, żeby on tam nam nie zdechł. I takie dobre spaghetti będzie żarł. Dobrze, to jest bogaty zamek, nie ma tu miejsca na biedę. Ty usnęłaś w tym talerzu, proszę cię, no błagam, błagam, nie usypiaj, dojedz to. Udaje mi, że to zaniosłaś tu, tak? Tak pod drzwi chamsko, jak było w tych wszystkich <laughs> serialach. No i przychodzisz tutaj do niego i mówisz, słuchaj, wiesz co, żebyś ty nam tutaj z głodu nie umarł, to ja ci przynoszę jedzenie, tylko najpierw trzeba cię uwolnić. I też fajne jest to w tych modach, że on ma teraz wspomnienie, że był uwięziony. To jest w ogóle ekstra, że to się zapisze we wspomnieniach. No i tak, nie możesz teraz wyjść, musisz zjeść w ten sposób. Kurde, trzeba go znowu tu uwięzić. Samantha mogłaby się tu teleportować. Trzeba tego więźnia znowu zaczepić o te łańcuchy. I wydaje mi się, że chyba rano go po prostu uwolnimy już. Oho, ho! No i super, będziesz mogła rano powiedzieć swojemu mężowi, że jesteś w ciąży. I wtedy mu tak chamsko powiesz, że no, zobaczysz, kogo jest to dziecko, do kogo będzie podobne i wtedy będziesz miał pewność, że ja cię nie zdradziłam. No i dobra, Samantha go uwięziła z powrotem. Pewnie wypuścimy rano Henryka, bo nie będziemy go tutaj trzymać cały czas, bo nam zdechnie z głodu, a nie mam czasu na zajmowanie się jego potrzebami, więc to jest tylko takie, wiecie, pokazanie, że chciałam po prostu wprowadzić trochę dramaturgii do tego odcinka i do całej serii. Wydaje mi się, że no całkiem mi się udało. <laughs> No ale tak, no siłą rzeczy jak więcej z niego nie wyciągnął, no bo on torturowany był kilka godzin, nic nie wyszło z tego, no to co on może więcej powiedzieć? No raczej chyba nic z tego nie będzie i po czasie myślę, że go uwolnią. Ej, co i on się sika teraz jak... O kurde, sponiewierany, Boże. Elżbieta tam biedna sama w domu została z dzieckiem i nie wie, gdzie jest jej mąż. Smutne to jest w sumie. Odblokujemy sobie drzwi. Jaki on jest w ogóle wściekły teraz na to wszystko, co się wydarzyło. Henryk został sponiewierany i uwolniony, no ale król się niczego ciekawego od niego nie dowiedział. Królowa może by już wstała.
I by się wykąpała i wysikała. O, słuchajcie, król się obudził, to jest bardzo dobra informacja. I teraz żonka do niego przychodzi. Porozmawiaj sobie z nim. Mężu, jestem w ciąży. Cieszy się bardzo, że ona jest w ciąży, ale ona teraz tak chamsko mu mówi, że przekonasz się o tym, że mam rację, mężu, kiedy zobaczysz, że dziecko jest podobne do ciebie. No i on ma takie, no dobra, okej, faktycznie, to jest mocny argument. On się przekona faktycznie, że to jest jego dziecko albo nie jego, kiedy ona urodzi. No i oczywiście my wiemy, że to jest ich dziecko, ale on troszeczkę tak na 20% jest niepewny i on czeka na to rozwiązanie. Jeszcze on jej pogratulował. <laughs> O, już miałam mówić, że Joanna jest w ciąży i nawet nikt jej nie pogratulował, ale jednak Edward jej pogratulował, więc się nie liczy. Okej, ty korzystając z tego, że masz trochę czasu wolnego, ćwiczysz sobie logikę do awansu, bo wiem, że ci jest chyba w pracy potrzebna i to jest jedyna rzecz, którą musisz porozwijać. A królowa sobie w sumie siedzi i sobie chilluje bombę i rozkoszuje się swoją naturą i tym, że jest ciężarna. Jeszcze się do ciebie dołączyła Samantha, która pewnie jest ciekawa, jak tam poszła rozmowa z królem i mówi tak, tak, w bardzo złym stanie jest Henryk. Ona się pewnie o niego pytała teraz, czy bardzo źle z nim było. On mówi tak, był biczowany, cały we krwi, sprzątałam jego siki. <laughs> Nie, dobra, Ola, nie śmiej się, to nie jest śmieszne. No ale ona się ogólnie martwi, no nie? Mimo że ona go nigdy nie kochała, to był jej bliski i znali się w sumie tam, nie wiem, od dziecka raczej, skoro pochodzili z jednego kraju. No i ona się po prostu stresuje, ale ona wie, że jedyną osobą, którą kiedykolwiek kochała, był król. No ale król, no to musi zweryfikować te informacje, wiadomo. Samantha, wiesz co, ja ci zakolejkuję tutaj sprzątanie tego wszystkiego, całego tego syfu, bo tutaj trochę widzę, że jest. Ale ten trymestry szybko lecą. Boże, ja się kurde zdziwiłam mega, że to już. Ale faktycznie tak, tutaj ta ciąża przecież leci bardzo szybko. Ej, niedługo będziemy mieć znowu kolejnego pięknego, w sumie nie kolejnego, tylko pierwszego następcę tronu w tej dynastii. Jestem mega podjarana, jestem bardzo ciekawa, co się urodzi, bo mam fajne propozycje imion od was i już w tym odcinku będziemy je losować za pomocą koła fortuny. I oczywiście zobaczymy, czy będzie chłopiec, czy dziewczynka. Mamy różne, mam chyba po 5 imion, które sobie wybrałam od was na Discordzie i naprawdę są to przepiękne imiona i każde z nich mi się podoba, więc jestem mega zajawiona, co tu się wylosuje. Czy ty się nauczyłeś tej logiki? Tak, nauczyłeś się, Boże, Edward, gratulations. Tak, patrzcie, basen już jest piękny, pokolorowany. Już pomalowałam go, żebyście się nie denerwowali, że jest taki brzydki niebieski. Teraz bardziej pasuje do epoki. Jest basen z drewna normalnie. Patrzcie, drewniany basen. Ja wiecie co, tak sobie myślę ogólnie o tej genetyce całej. I tak się zastanawiam nad tym, jak będzie wyglądało nasze dziecko. W ogóle to też kminie, czy będzie to chłopiec, czy dziewczynka. Bo słuchajcie, już w tej epoce to jest bardzo istotne, kto się urodzi, bo od tej epoki możemy mieć władcę kobietę lub mężczyznę. Oczywiście to będzie kolejna epoka, w której ta osoba, czyli dziecko, będzie władało, no bo teraz w epoce trzeciej włada Edward, no i na razie to się nie zmieni. Ale jeżeli urodzi im się księżniczka, no to prawdopodobnie ona będzie królową, ale będzie miała bardzo ciężkie życie, no bo jednak jako kobieta będzie musiała naprawdę być bardzo uzdolniona, żeby nie było żadnego buntu przeciwko niej. I naprawdę dlatego tak jestem podjarana tą ciążą, bo naprawdę jestem ciekawa, kto się urodzi. O, o!
Czyżby? Czyżby? Tak! Jezus! Au! Edward, może byś się przejął, co? Jedno dziecko, dobrze. I teraz musimy sprawdzić, <laughs> jaka jest płeć, to jest ważne. Słuchajcie, prawdopodobnie będzie królowa w przyszłej turze, pod warunkiem, że nie umrze przy porodzie. Słuchajcie, teraz trzeba zrobić losowanie. Edward, może byś się przejął, co? Jedno dziecko, dobrze. I teraz musimy sprawdzić, <laughs> jaka jest płeć, to jest ważne. Słuchajcie, prawdopodobnie będzie królowa w przyszłej turze, pod warunkiem, że nie umrze przy porodzie. Słuchajcie, teraz trzeba zrobić losowanie. Kręcimy kółkiem i sprawdzamy, jak będzie nazywała się nasza dziedziczka. Bardzo piękne imię się wylosowało. Bardzo piękne i chyba w sumie jedno z moich faworytów, więc mega się cieszę. Dobra, zaczynamy od życia matki. Uch, stresik jest. Okej, jesteśmy bezpieczni. Nawet bardzo. Let's go. Ameno. Grazie. Alala. Okej, przeżyję, przeżyję, wszyscy przeżyją. Dobrze, jestem spokojna. A teraz zobaczmy, jakie będą geny przekazane. To jest dopiero ciekawa rzecz. Oczywiście nazywamy naszą córeczkę Maria, Mary, jak tam kto uważa. Czy ty właśnie odziedziczyłaś wszystkie geny po matce? No błagam, jak mamy teraz udowodnić, że ty jesteś... <laughs> że ty jesteś córką królewską? Nie! No ja walnę z tego! Przecież Edward nie ma chyba szarych oczu. Czy ja się... Nie no, ma niebieskie, no ale musiałam się upewnić. Okej, ale dziecko nie jest czarnoskóre, więc chyba jakby się połączyło Joannę z Henrykiem, to wyszłoby ciemne dziecko, albo chociaż... Nie no, w sumie to nie jest też powiedziane, ale w prawdziwym życiu jak się łączy osobę czarnoskórą z osobą białą, to raczej nie wychodzą dzieci takie typowo, typowo białe. Chyba że się mylę, ale w większości chyba tak jest, że wychodzą takie... Jezu, nie chcę powiedzieć czegoś, żeby to nie zabrzmiało źle, ale takie wiecie, no ciemne dzieci, takie nie są one ciemnoskóre, ale nie są też jasnoskóre. <laughs> Wiecie, o co chodzi, no i tu mi się wydaje, że raczej widać, że to jest jednak, no nie no, widać. Widać, widać. Dobrze, no w ogóle mega fajnie, że się urodziła córka, no naprawdę. Ciekawe, jak się z tym wszystkim czuje Edward, ale on raczej cieszy się. I on teraz widzi, że no okej, dziecko jest białe, okej, to jest chyba moja córka. <laughs> No przekaż mu tą córeczkę i mówisz teraz, no i co widzisz, śmieciu? To jest nasze dziecko, ja cię nie zdradziłam. Ej, to będzie piękne dziecko, ja to czuję, naprawdę. Ona będzie cudowna, ja się mogę założyć. Słuchajcie, na naszych oczach się buduje nowa dynastia właśnie. Ciekawe, ile jeszcze dzieci będziecie mieli ze sobą. To mnie dopiero ciekawi. Dobrze, królowa to może niech sobie w ogóle nie Tego, odpocznij sobie po porodzie, to ci się należy, bo ty dopiero co urodziłaś Bobaska, a tatuś się tutaj zajmie Bobaśkiem. Tak, ja widzę, że tatuś jest już taki szczęśliwy, że ma dziecko. No ja też się cieszę, że jest dziecko. Chociaż liczyłam na to, że dziecko będzie albo rude, albo niebieskookie, no ale wyszło jak wyszło. Tutaj widzę, że chyba jest szansa na to, że będzie miało twarz po ojcu, jakąś taką, wiecie, jakiś taki zalążek genetyczny jego twarzy i będzie może faktycznie widać, że to jest jego córka. No musi być widać. Nie widzę innej możliwości. Słuchajcie, Henryk i Edward są tak różnymi mężczyznami, że tutaj na pewno widać, że to jest dziecko Edwarda. Samantha, a ty byś nie chciała wziąć tego dziecka od Edwarda? Może byś na przykład nakarmiła je? Żeby on nie musiał się już tym martwić. Tak, przekaż jej Mary, ona się nią zajmie, a ty zajmiesz się swoimi obowiązkami. Tutaj widzę, że aż tak się nie chce jeszcze spać, więc królowi będziemy jeszcze rozwijali kreatywność. O, jeszcze myśli o swojej córce, grając na pianinie, ale romantyk, słodziak największy, Boże. Tak, ty się zajmujesz Mary, dobrze, nakarmiona chyba nakarmiona. Teraz ją położysz do kojca, wrócisz i posprzątasz te wszystkie tutaj rzeczy. No i co? I teraz oficjalnie chyba możemy już uznać, że Henryk i Joanna nie zgrzeszyli niczym. No i że faktycznie nie było tutaj nic na rzeczy, że faktycznie Henryk się... O nie, ona myśli o tym rycerzu i o tej całej sytuacji chyba z uwięzieniem. Więc chyba możemy szczerze przyznać, że oni są teraz obydwoje uniewinnieni. Ona urodziła dziecko, które jest podobne do jej męża i chyba nie ma się już kobieta o co stresować, że ktoś ją pozwie o to, że jest niewierna. Więc wszystko finalnie dobrze się skończyło, ale wątek był mimo wszystko bardzo fajny i jestem z niego dumna. Już Mary się drze, trzeba jej pieluszkę zmienić, potem się chwilę z nią jeszcze pobawisz. I ją położymy z powrotem do kojca. I ty, Samanto, możesz się położyć spać. I może w geście tego, że jesteście pogodzeni, to moglibyście nawet pójść spać w jednym łóżku. No bo on teraz, wiecie, jest mu trochę głupio, bo ją posądził o niewierność, ale wiadomo, on jest królem, a królowie nie przepraszają, więc powiedzmy, że wszystko się unormowało teraz. I wszyscy uważają, że wszystko się wyjaśniło. Dobra, weź, bo jest 2:30, a ty jeszcze nie śpisz, więc kładziesz się spać, Joanno. No i co, moi drodzy, i widzimy się rano. Dobra, wydaje mi się, że przy dobrych wiatrach Edward powinien dostać awans w dniu jutrzejszym, ale że dzisiaj w sumie ma wolne, to może byśmy się w sumie wybrali z nim na parcelę publiczną i chciałabym, żeby po prostu poszedł wygłosić jakąś przemowę, jakieś orędzie do ludu i na przykład pogadałby z podwładnymi i się tak, wiecie, popytał ich, czego oni potrzebują na przykład. Wydaje mi się, że on jako dobry król, który jest szanowany... Jezu, no co tu się znowu dzieje? Jako król, który jest szanowany wśród społeczności, to faktycznie mógłby pójść do tego ludu i dbać o to, żeby im się dobrze żyło. Dlatego chciałabym takich akcentów dawać dużo, żeby on faktycznie pokazywał na każdym kroku, że jemu bardzo zależy na tym, żeby jego ludziom żyło się dobrze i faktycznie już to jest z góry zadecydowane, że on jest dobrym królem, więc tutaj musimy faktycznie pokazywać, że tak jest. I na przykład poszlibyśmy na targ, tam jest taka fajna mównica i pokażesz, że jesteś fantastycznym władcą. W ogóle musimy ci niedługo strój zmienić, bo ty za długo już, Edward, masz ten sam strój. Także jak dotrzemy na miejsce, to przygotujemy ci jakiś nowy outfit, co ty na to? Ty jako lubiący modę chciałbyś. Ja też bym chciała. Także tak, nowy outfit odblokowany. Uważam, że bardzo ładnie ci ten strój kontrastuje z twoimi rudymi włosami. <gasps> To jest Andrea, nasza ulubiona kobieta lekkich obyczajów, tak. Tutaj wiem, że jest opcja wygłoś kazanie, ale nie gadamy kazania, tylko gadamy przemowę, bo tak sobie upatrzyłam, że tak będziemy robić. A czy ktoś chciałby tutaj przyjść i nas posłuchać? I też fajnie, bo król sobie przy okazji trochę zarobi przy tym. Tylko czemu tak mało osób go słucha? Niech tu więcej ludzi... O, okej, Joe przyszedł, nasz ulubiony strażnik. Joe zawsze nas strzeże wtedy, kiedy potrzebujemy. Super. Patrzcie, coraz więcej się tutaj zbiera naszych podwładnych. Jak dobrze wiedzieć, że nas ludzie słuchają i poważają. Poważana Andrea, obywatelka do <laughs> nas przyszła. Ciekawe, czy się pochwali królowi z tego, że ma romans z Jamesem. Moi drodzy, zależy mi na tym, żeby w moim królestwie wam się dobrze żyło. Powiedzcie mi, czego potrzebujecie, a ja postaram się spełnić wasze życzenia. Bądźcie dobrzy, płaćcie podatki, a otrzymacie wszystko, czego tylko pragniecie. Będę lepszy od mojego ojca. Będę dobrym królem. Nie no, jesteś wspaniałym królem, Edward, naprawdę. Dobrze, skończyłeś. To może chciałbyś na przykład z kimś pogadać, na przykład z panią Cecylią, z którą się zapoznasz, albo z Andreą. I dobra, myślę, że teraz możemy sobie już wrócić do domu. Zrobiliśmy, co do nas należało, więc oficjalnie uważam misję za zakończoną. Myślałam w ogóle, żeby królową czegoś pouczyć, ale ona cały czas, kurde, chce na tych instrumentach grać, ale to dobrze. Może to jest akurat rzecz, która ją łączy z mężem, no bo jej mąż jest tutaj mecenasem sztuki i on bardzo sobie ceni takie właśnie rzeczy typu muzyka, sztuka, rzemiosło. On takie rzeczy uwielbia i może właśnie to jest ta rzecz, która ich łączy, nie? I może on teraz przyjdzie sobie do niej, podejdzie i będzie patrzył, jak ona pięknie gra i się może nawet do niej dołączy. Stwierdzi, Boże, patrzcie, on nawet reaguje, jak ona gra, patrzy się, spogląda, słucha i mówi, a dołączę się do niej, pogramy sobie razem. Jezu, ale słodko, naprawdę, że oni sobie tak razem muzykują. Samantha jeszcze, ej, co może Samantha przyjdzie śpiewać? <laughs> No fajnie by było, ale nie, no niestety nie. Nie ma dla ciebie miejsca, Samantha, tutaj wśród ludzi. Ja mam w ogóle pomysł. Teraz ty podejdziesz do swojej żony. Oczywiście nie będziesz jej przepraszał, ale <laughs> chcesz zapytać, czy na pewno jest wszystko w porządku po porodzie, jak ona się w ogóle Nie no, czemu wzięłam mu panię za dupę? To nie jest adekwatne do tej sytuacji. Zapytasz się, czy wszystko jest w porządku, czy ona się dobrze czuje, zrobisz jej masaż, coś tam, ten tego. I w ogóle pamiętacie, że oni się chyba nie kochają? Ona tylko go kocha, on jej nie kocha. On jej dalej nie kocha! Jak ty możesz? Ja nie, musimy to zrobić. Ja nie dopuszczam do siebie myśli, że u niego nie pojawi się serduszko. To jest po prostu niemożliwe, że tak będzie. Ty musisz po prostu ją kochać całym swoim sercem. Ona pierwsza się zakochała, a ty co? Ty normalnie jesteś jak twój stary, on też się nie mógł nikim zakochać, nikt mu się nie podobał. Ale nie, no nie ma co cię porównywać do twojego ojca, bo po prostu zakolejkuję ci milion rzeczy i będę liczyła na cud i na to, że w końcu się ugniesz i zakochasz.
A co wy robicie? A, urodziny, już myślałam, że na Barabara idziecie, już się wystraszyłam. Co to za grzyb? <laughs> Co to jest za fryzura w ogóle? O mój Boże, jaka słodka! Ej, ale w sumie widzę podobieństwo do Edwarda. Widzę, widzę bardzo duże podobieństwo. Jakieś nowe ciuszki, fryzurka, ten tego. Jezu, patrzcie, jaka ona jest urocza. Ja nie mogę. Boże, no ty jesteś taka urocza, że ja cię zaraz po prostu schrupę, no. Mogłabyś ją nauczyć na przykład sikać? Musimy zacząć ją w ogóle czegoś uczyć, bo ona jest następczynią tronu obecnie. Ona musi po prostu zapitalać w życiu. Ona ma przed sobą bardzo potężne zadanie teraz, bo ona się musi przygotowywać na władczynię późniejszą. I to jest teraz misja matki właśnie, że ona musi się skupić na tym dziecku. Mimo że ona jest dziewczynką, to tak jakby teraz już faktycznie te dziewczynki mogą być legalnie następczyniami tronu, więc ona całe swoje życie musi poświęcić na to, żeby jej córkę do tego wszystkiego przygotować. Tylko póki co się jej widzę chce spać, więc damy jej odpocząć i będziemy ją jutro może uczyć tych wszystkich umiejętności. Idź se zjedz coś, król ty idź sobie wysikać się na przykład. Potem może zjesz sobie faktycznie jakąś kolację. I myślałam, żeby czegoś cię dzisiaj jeszcze nauczyć, ale nie wiem, czy zdążymy, bo jutro musisz się do pracy wyspać, więc obstawiam, że chyba mało dzisiaj zdążymy zrobić. Dobra, chyba niewiele zdążymy dzisiaj zrobić, więc może od razu po prostu położę króla spać, żeby on naprawdę się jutro wypoczął, bo ja bym chciała kolejne pieniądze, żeby nas było stać na uniwersytet kiedyś, który musimy, kurde, wybudować jakoś, nie? Więc tak, ty w ogóle, nie wiem, czy dziecka nie musisz wypuścić, tak, bo ono się już drze, oczywiście, że tak. I może byśmy w sumie wypuścili to dziecko, bo ty jesteś zmęczona i chyba nie masz siły jej uczyć czegokolwiek dzisiaj, więc po prostu ją tu odłożysz, ona się będzie bawić, ciebie położymy spać, no i w sumie widzimy się rano. Mary się bawi, więc myślę, że zajmie się sobą do rana. Samantha, ciebie musimy obudzić, bo dziecku się troszeczkę chce sikać, więc nie odchodź stąd, albo w sumie czekaj, musisz opróżnić nocnik przecież. I może w sumie w międzyczasie, jak na przykład królowa będzie zmęczona albo będzie czymś zajęta, chociaż w sumie nie wiem, czym ona może być zajęta, to w międzyczasie w sumie faktycznie Samantha może też się zająć wychowaniem, no bo od tego ona też faktycznie jest, nie? Więc zaczniemy sobie może od chodzenia, będziesz ją uczyć, chociaż ona jest troszeczkę śpiąca, ale chociaż zacznijcie trochę się uczyć. O, bardzo ciekawe rzeczy tu się dzieją. Dobrze, staranie się kolejne dziecko. A nasza dwórka patrzy i podziwia i zazdrości. <laughs> Ona też by tak chciała. Tu się wydarzyło coś? O kurde, bez dziecka. W sumie spoko nawet. O, Boziu, idź, bo naprawdę na tym awansie mi bardziej zależy niż na miłości do twojej żony. A ja wiem, że ty w teorii ją bardzo kochasz, tylko to nie jest to udokumentowane w twoich wspomnieniach. Ja to wiem. Czy ty byś na przykład chciała iść do swojej córki, która w sumie się jeszcze nie obudziła, ale zaraz się już obudzi, wzięłabyś ją na ręce i byś ją pouczyła chodzenia, bo ona chyba jest w miarę ogarnięta. To jest teraz twój priorytet. No co? A, lokaj niesie butelkę. W sumie nawet dobrze. Niech dziecko ma siłę do działania. To jest ważne, to jest ważne. Ta nauka tego chodzenia i wszystkich innych rzeczy Jest tak męcząca i tak w ogóle mozolna czasami. I wiem, że da się kupić te specjalne butelki, które pobudzają dziecko do tego, żeby robiło cokolwiek, ale nie, no ja nie chcę się w to bawić. Czy ty dostałeś awans i bonus w wysokości 12 tysięcy? Zgadza się. 18 tysięcy simuleonów. Boże, to jest naprawdę potężna, potężna kwota. I co ty musisz do awansu? Wielkie nic! Wszystko masz rozwinięte, ale nie spoczywamy na laurach, tylko ciśniemy dalej, bo ty teraz jesteś prawdopodobnie na jakim poziomie teraz? Kurde, nie jest napisane, jaki to jest poziom. To jest najgorsze, że nie wiem, na jakim on jest levelu tej pracy. Ale obstawiam, że na jakimś może piątym? Nie wiem, zostawmy to w tajemnicy. Jestem szczerze mega ciekawa, ile będzie nam dane mieć dzieci w tym pokoleniu. Naprawdę jestem bardzo <laughs> ciekawa tej liczby. Pewnie pamiętacie też tą nową zasadę, którą wprowadziłam. Przypominam o niej, że kiedy królowa będzie miała 10 dni do starości, to wyłączamy jej możliwość zajścia w ciążę. To jest bardzo istotna rzecz, o której warto wspomnieć, bo czasami może wylecieć z głowy. I wydaje mi się, że to będzie całkiem spoko opcja, biorąc pod uwagę, że rozrost simsowy z ACR-em jest duży i czasami nie ma się w ogóle na to żadnego wpływu, ile dzieci się urodzi, więc jednak, żeby nie mieć aż tak dużej rodziny, która i tak już jest duża, to wydaje mi się, że ta opcja będzie całkiem w porządku. Dobrze, słuchajcie, jest poniedziałek, godzina 18:05, więc stopujemy grę. Myślę, że dzisiejszy odcinek Was mega zaskoczył i ja jestem z niego dumna. Ciekawa jestem waszej reakcji na tortury i na cały ten w ogóle wątek z Henrykiem i Joanną, a także to, że urodziła nam się dziedziczka tronu. Naprawdę jestem bardzo z tego powodu szczęśliwa. Dziękuję Wam mega za obejrzenie odcinka. Zapraszam Was na Discorda, a także do dołączenia do wspierajek, żebyście mogli mnie wspierać tym, co robię, jeśli Wam się to podoba, a także żebyście mieli dostęp do wcześniejszych materiałów. Życzę Wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!